Witam wszystkie wagi. No, o, życzę Wam wszystkim pięknego, zdrowego roku dwa tysiące piętnastego. Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności i finansowej obfitości. No i niech Wam aniołki oświetlą drogę w dwa tysiące piętnastym roku, po której będziecie dążyć. Pierwszą Waszą kartą, drogie wagi, jest trójka kijów, ale odwrotnie. Wygląda na to, że potrzebujesz wewnętrznego balansu czy równowagi właśnie teraz. Twoja pewność zniknęła. Jeżeli nie będzie wyraźnie, jeżeli nie będzie to wyraźnie, to nie posuniesz się do przodu i nie będziesz miał po prostu wiary, balansu czy równowagi w twoim życiu. Czyli musisz to po prostu na nowo odnaleźć. Zacznij myśleć po prostu pozytywnie i wówczas i twoje życie się też zmieni. Pamiętaj, że za każdą chmurką jest zawsze tęcza. Drugą kartą jest as mieczy. Ta sytuacja, czy też problem, jaki cię nurtuje, może być pokonana, jak będziesz bardzo uważna, droga wago, odważna i zaczniesz wierzyć na nowo w siebie. To również może ci przynieść wielką miłość w twoje życie i pozytywne zmiany. Jak również może to jest to też również ostrzeżenie przed operacją lub zabiegiem, przed twoją operacją lub kogoś z bliskiego otoczenia. Operacja albo zabieg. Trzecią kartą jest rycerz kielichów.
I tu rycerz kielichów jest reprezentowany przez ryby, skorpiona albo raka. Oznacza początek nowej miłości lub koniec starej, czy też koniec związku partnerskiego lub małżeństwa. Mężczyzna swojego bliskiego otoczenia wybiera się w podróż lub po prostu wyjedzie. Ostatnią jest trójka kielichów. Rozwiązanie czy też wyjście z teraźniejszych problemów i koniec kłopotów. Kompromis i przychylna odpowiedź, ale też może oznaczać złączenie lub uczta jakiegoś rodzaju. To mogą być urodziny, wesele, ślub, chrzciny, czyli po prostu dosyć duża uczta. Jednym słowem, bardzo wesoły i szczęśliwy czas. Może też oznaczać małżeńską terapię lub innego rodzaju terapię, na przykład z psychologiem czy terapię odwykową. Także w sumie to nie jest aż taka zła karta. No, waszą, waszym aniołkiem na miesiąc styczeń jest Wenesa. I Wenesa ci mówi, aby podjąć decyzję, zadaj sobie pytanie, którą drogą będzie bliżej do boskiego celu, a która mnie od tego celu odsunie. Czyli zapytaj aniołków. Zapytaj, a dostaniesz odpowiedź. Albo w snach, albo jakiś znak będzie. No i oczywiście ostatnim jest rose quartz, czyli różowy kwarc. To jest kamyczek. Różowy kwarc, jego elementem jest powietrze, a astrologiczną planetą jest Uran.
Posiada moc przyciągania miłości w nasze życie, robi nas życzliwymi i atrakcyjnymi. Jest bardzo pomocny kobietom, które chcą zajść w ciążę lub chcą mieć dzieci. I pamiętajcie, że kamyczki to jest różowy kwarc. Kamyczki trzeba oczyszczać raz, najlepiej dwa razy w miesiącu. Ja robię to praktycznie co tydzień. No ale to ja. A wy, jak nosicie je przy sobie, czy też w biżuterii, oczyszczajcie je w trakcie nowiu księżyca albo pełni księżyca. Nalać do szklanki wody jedną łyżeczkę soli niejodowanej i postawić je na noc w czasie nowiu albo pełni księżyca. I rano można już je po prostu ubierać. Osuszyć i ubierać, czy to w biżuterii, czy też luzem nosić. Ja noszę i jedno, i drugie. Wcale mi to nie przeszkadza. Także one dają nam dobrą energię i jakie mają znaczenie, a zabierają od nas i od z naszego otoczenia negatywne aspekty. Także dbać o nie. Jak o nie będziecie dbać, to i one też będą o was dbać. Um, no i to by było tyle. Jeżeli chcecie mieć prywatne rozłożenie kart przeze mnie, to mogę to zrobić przez Skype'a, telefon albo wam wysłać prywatne wideo. Taka sesja trwa dwadzieścia trzydzieści minut. Wideo, które jest bardzo popu- popularne, możecie tylko wy i ja oglądać. I tak jak powiedziałam, sesja trwa od dwudziestu do trzydziestu minut i kosztuje dwadzieścia dolarów dla tych, którzy są w Polsce i mieszkają i pracują w Polsce, a pięćdziesiąt dolarów dla tych, którzy mieszkają poza granicami Polski i pracują poza granicami Polski. No i oczywiście, jeżeli chcecie mieć przeze mnie to zrobione, to proszę w pierwszym rzędzie zapłacić, abym Was mogła nanieść na swoją listę oczekujących. Ok? No a później resztę już dogadamy. Dziękuję Wam ślicznie za to, że mnie oglądacie. Cieszę się bardzo, że jest Was coraz więcej. Dziękuję moim subskryptom i proszę o nowych subskryptów. Także to by było tyle. Niech Was Bóg błogosławi, a aniołki strzegą od złego. Do widzenia.